Jeśli chodzi o diety, to podlegają one modom. Tak jak wszystko na świecie. Raz są modne diety białkowe, raz wysokotłuszczowe, raz, raz niskobiałkowe czy niskotłuszczowe, jeszcze, jeszcze inne, jeszcze inne, kapuściane, takie owakie. Ale ja Wam chciałam dzisiaj opowiedzieć o diecie, która różni się absolutnie od tego wszystkiego, co dotychczas powstało. Nie jest to dieta w sensie stricto, żeby wprowadzić ją na trzydzieści dni. Jest to sposób odżywiania opracowany przez profesora Valtera Longo, który jest światowej sławy gerontologiem, badaczem długowieczności, badaczem zdrowych sposobów odżywiania. I jego model, który opracował, który wprowadził, opiera się na trzydziestoletniej pracy naukowej. Jest to Valter Longo został przedstawiony w swoim czasie w takim, na programie Arte, w filmie francusko-niemieckim jako taki alchemik z powieści Paulo Coelho, który przemierzył świat w poszukiwaniu, w poszukiwaniu czegoś nadzwyczajnego, a tę rzecz znalazł u siebie w rodzinnym miasteczku. I właśnie tak, właśnie, właśnie w ten sposób profesor Valter Longo spędził swoje życie. To znaczy, on urodził się i wychował w małym miasteczku w Kalabrii we Włoszech, gdzie po latach wielu wrócił. I właśnie to miasteczko stało się jego studnią, w której odkrył źródło zdrowia i to przekazał ludziom. Valter Longo, kiedy był małym chłopcem, w, mieszkał w tym właśnie małym miasteczku, w którym mieszkali też jego rodzice, i tam poznał Salvatore, Salvatore Caruso. To był człowiek, który już wówczas żył, był wiekowy, ale on później, Valter Longo, już jako uznany naukowiec, wystąpił z nim, to było czterdzieści jeden lat później, wystąpił z nim w programie, nie w programie, przepraszam, tylko w, wystąpił w nim, z nim w takim renomowanym piśmie Cell Metabolism. Ja tu czasami się wspomagam kartką, jakbym zapomniała, bo są daty różne takie, także przepraszam, proszę o zrozumienie. <clears throat> Ale kiedy był młodszy, właśnie poznał tego człowieka, a później już z nim wystąpił właśnie na łamach tego periodyku. No i a kiedy był młody, właśnie odżywiał się tak jak ten Salvatore Caruso i inni stulatkowie, bo miejscowość, z której Ta miejscowość właśnie w Kalabrii, w ogóle Kalabria była, jest dzisiaj też już zaliczana do błękitnych stref, czyli do miejsc na świecie, gdzie ludzie żyją najdłużej i, i, i żyją zdrowo, gdzie jest, a właśnie w, w Molochio, w tym małym miasteczku, skąd pochodził Valter Longo, skąd pochodzi Valter Longo, jest najniższa liczba zachorowań na nowotwory, a jednocześnie najwyższa liczba stulatków śmigających na rowerach, pracujących super zdrowych. I y, nawet wyższa jest ta liczba niż na Okinawie, na tej słynnej wyspie, która jest y, jedną z błękitnych stref. No więc tam Valter Longo, kiedy był młody, odżywiał się właśnie tak, jak odżywiają się y, mieszkańcy błękitnych stref. Y, Przede wszystkim jadł, jego pożywienie i pożywienie jego dziadków, jego rodziców składało się z bardzo dużej liczby strączków, pełnoziarnistego makaronu, zdrowych tłuszczy, przede wszystkim z oliwy, z oliwek. W ogóle oni mieli swoje oliwki, także jedli dużo i jedzą nadal dużo czarnych oliwek. Do piekarni z siostrą i bratem jeździli na rowerach, w piekarni kupowali chleb na zakwasie, żytni, pili wodę źródlaną, a później, kiedy już był starszy, pił też czerwone wino z tamtego okręgu. Czasami, bardzo rzadko, bardzo rzadko pili kozie mleko i um, owoców, owoców, bardzo dużo owoców, bardzo dużo warzyw. Natomiast jeśli chodzi o słodycze, to one były tylko od święta i były to owoce suszone wówczas. Także nie wiem, czy powiedziałam dobrze, że to słodycze od święta i właśnie tę rolę tych słodyczy pełniły suszone owoce bądź orzechy. Jeśli bardzo dużo zdrowych tłuszczów, właśnie orzechy, oliwę z oliwek <clears throat> i wszelkie rodzaje, wszelkiego rodzaju ziarna, tak jak ziarna słonecznika czy pestki dyni, właśnie takie rzeczy jedli, dużo bardzo soczewicy. No i, ale jednak młody Walter pragnął czegoś innego, on chciał być muzykiem i w osiemdziesiątym czwartym roku opuścił to swoje miasteczko, wyjechał do Ameryki, tam był w Kalifornii i wtedy już jako tako mniej więcej trzydziestoletni mężczyzna zobaczył, że wszyscy jego przyjaciele, wszyscy jego znajomi zaczynają właściwie chorować i są coraz, są mniej lub bardziej grubi, tędzy, a zresztą on też już przybrał na wadze. No i odżywiają się zupełnie inaczej. On się też zaczął zupełnie inaczej odżywiać. Jadł właśnie bardzo dużo mięsa, bardzo dużo kiełbas, jadł boczek, dużo bardzo tłuszczy, masło, pizza, słodycze, kremy. No takie po prostu typowo pi-, pił napoje słodzone, taki typowy po prostu sposób odżywiania zachodni. No i oczywiście zaczęły się problemy zdrowotne. I wtedy młody Valter Longo zaczął interesować się tym właśnie, jak to jest, że około trzydziestki ludzie już zaczynają narzekać na zdrowie, że Nie czują się dobrze, są coraz grubsi i to go zaczęło tak fascynować, dlaczego to się tak właśnie dzieje, także stwierdził, że jednak muzykiem nie będzie, natomiast chciałby studiować medycynę i tak też się stało i wyprowadził się do wyprowadził się do, po trzech latach wyprowadził się do Teksasu i tam zaczął studiować biochemię na Uniwersytecie Północnego Teksasu. Wtedy właśnie zaczął się interesować tym, w jaki sposób można opóźnić starzenie, co się dzieje w ogóle, jak człowiek się starzeje i czy można to opóźnić i co zrobić, żeby w późnym wieku być zdrowym, bo w naszej cywilizacji, w dzisiejszym świecie być starym oznacza być chorym. To są takie choroby wieku starszego. A on właśnie chciał, pracował nad tym, żeby dowiedzieć się, jak to jest, że żeby tak po prostu być fit, o jak to się mówi, na starość. No i kiedy ukończył te studia w Teksasie, to trafił do laboratorium Roya Waldorfa, przepraszam, Waldorda, który był największym specjalistą na świecie wówczas, najbardziej znanym, najwybitniejszym specjalistą od, od odżywiania i, i był ekspertem w dziedzinie długowieczności na Uniwersytecie w Kalifornijskim. I tam zaczął pod jego kierunkiem właśnie pracę i badań, badał, badał, słuchajcie, właśnie te, te sprawy, które go bardzo interesowały. I efektem tych, tej pracy jest dieta, którą stworzył, a raczej sposób żywienia fenomenalny, odchodzący absolutnie od tego, co dotychczas wiemy. Sposób żywienia jednocześnie bardzo prosty. On się w zasadzie opiera na diecie śródziemnomorskiej, ale jest tam kilka jeszcze now-, nowości, bo jeśli chodzi o dietę śródziemnomorską, to trzeba pamiętać o tym, że owszem, ona jest bardzo zdrowa, tylko że dzisiaj w większości już jej się nie praktykuje, bo zarówno Grecy, jak i Hiszpanie czy Portugalczycy też już po prostu poznali to jedzenie takie zachodnie i są coraz grubsi, coraz bardziej chorzy. Niemniej jednak profesor Longo na tej diecie się oparł i żeby Wam powiedzieć, pokazać to, jak bardzo solidne, solidną podbudowę ma jego praca, powiem Wam, że oparł się na pięciu filarach. Pierwszym filarem to były badania podstawowe, czyli biogerontologia, Zatem było to badanie nad wpływem składników odżywczych na podstawowe organizmy, na komórki takich podstawowych organizmów. To był pierwszy filar. Drugi filar to jest epidemiologia, czyli badanie przyczyn chorób i czynników ryzyka, które, które powodują te choroby. Trzeci filar to już były badania kliniczne, czyli konfrontacja z tymi przypadkami chorób i sprawdzanie hipotez postawionych na podstawie badań właśnie. Tu już wchodziły w grę badania, badania ludzi. I na końcu chorych ludzi. I na końcu, ostatnim filarem, piątym, przepraszam, jak tutaj kot przebiegnie, to się nie tego, bo tutaj koty u mnie zawsze są. Chodź no, Brunia, przepraszam. Dobra. I ostatnim filarem były badania stulatków, które przeprowadzone były na różnych populacjach ludzi y, y, żyjących po sto lat w różnych częściach świata, w różnych kulturach. Y, I te właśnie te, y, te badania pozwoliły profesorowi Longo potwierdzić swoje hipotezy. I w ten sposób właśnie dopiero wtedy, dopiero wtedy profesor Longo mógł ten program opracować. I to trwało, słuchajcie, trzydzieści lat. Także nie jest to jakaś taka dieta sobie wymyślona jakichś celebrytów, czy kogoś, kto jest opłacany przez lobby mięsne, czy jeszcze jakieś inne. To jest po prostu dieta opierająca się na bardzo długiej, wieloletniej pracy naukowca i jego zespołu, z którym jeździł po całym świecie i prowadził te badania. I właśnie um, on, ta dieta jego jest bardzo prosta, w gruncie rzeczy jest bardzo prosta, bo tak. Jak najmniej białka, białka niewiele, zero przecinek siedem do zero przecinek osiem grama na każdy kilogram, także niewiele. Dużo warzyw i owoców, bardzo dużo warzyw strączkowych, dużo warzyw zielonych, dużo dobrych tłuszczy i czasami jeden, dwa razy w tygodniu mogą być ryby, ewentualnie, ewentualnie, ale czyli jest to taka dieta wegetariańska, w stronę, idąca w stronę wegańskiej. Pić dużo wody mineralnej, herbaty, jak najmniej słodyczy, ale nie, Valter Longo nie mówi, żeby całkowicie ograniczyć słodycze, ale jak najrzadziej. Natomiast innowacją w jego tym systemie jest, słuchajcie, taki post, który naślad-, dieta, która, przepraszam, która naśladuje post. I to jest właśnie coś zupełnie nowego.
Mianowicie kilka razy w roku, to zależy od stanu zdrowia. Jak ktoś jest zdrowy, to może kilka, dwa, trzy razy w roku to przeprowadzać. Jeżeli ktoś jest bardziej otyły, na przykład bądź chory, może częściej, a wówczas dobrze jest przeprowadzać to też pod kontrolą mądrego lekarza. Przeprowadza, to jest taka dieta, która naśladuje post. Je się przez, dieta trwa pięć dni i je się w pierwszych, w pierwszym dniu tysiąc sto kalorii, gdzie to mniej więcej jest po pół podzielone na warzywa, plus dobre tłuszcze, właśnie olej z, oliwa z oliwek, do tego orzechy, jakieś ziarna i warzywa właśnie. A w kolejnych czterech dniach już jest osiemset kalorii i, w, i też jest na równo na pół podzielone. Ta dieta naśladująca post, ona jest, to jest jego autorski program, jest opatentowany i stosowany jest z wielkim powodzeniem w wielu szpitalach na świecie, bo są profesor Longo ma bardzo duże sukcesy właśnie na podstawie tej diety. Na przykład jeśli chodzi po tych pięciu dniach, jeżeli ma się taki lżejszy umysł, oczywiście spadek wagi o dwa trzy kilo, lepszy sen, więcej energii, cera jest promienna, włosy mocniejsze, no i kliniki światowe, znane szpitale, kliniki uniwersyteckie, na przykład Klinika Mayo, Keck Hospital Uniwersytetu w Południowej Kalifornii, Centrum Medycyny w Lejdzie, Szpital San Martino w Genui, Klinika Charité w Berlinie, Uniwersytet Harvarda. Te wszystkie kliniki współpracują z profesorem Longo i następne szpitale w Europie interesują się również jego programem, ponieważ właśnie ten sposób diety, ale przede wszystkim ten post zastępujący głodówkę, ta dieta imitująca głodówkę pięciodniową, ale nie będąca wcale głodówką, jest bardzo obiecująca w leczeniu wielu chorób cywilizacyjnych, przede wszystkim właśnie raka, cukrzycy pierwszej, drugiej, chorób autoimmunologicznych, chorób układu naczyniowo-sercowego. To jest wszystko bardzo obiecujące i dlatego profesor Longo, z profesorem Longo współpracuje właśnie z tymi wszystkimi szpitalami, albo, albo odwrotnie właśnie one chcą z nim jeszcze bardziej współpracować, bo efekty są bardzo, bardzo obiecujące. Także jak widzicie, jest to dieta naukowo potwierdzona. Nie jest to dieta, jak mówię, na trzydzieści dni czy na pięćdziesiąt. I jeszcze co chciałam powiedzieć, jest to sposób na życie i jest to potwierdzone badaniami, także na pewno, na pewno Jest to dieta naukowo potwierdzona. Nie jest to jakiś wymysł i jedna z diet cudu, diet, jedna z diet cud, jak to się mówi, która obiecuje, a jest po prostu bzdurna. No i co jeszcze widzimy? W tej diecie nie ma właśnie produktów mięsnych. Nie jest to dieta mięsna, czyli jednak pozostajemy przy roślinach i jeżeli będzie się tę dietę mądrze prowadzić i zastosuje się, to do tego to efekty powinny być znakomite. Oj, przepraszam. Także polecam Wam bardzo książkę, zaraz tutaj znajdę. Żeby się dowiedzieć więcej, polecam Wam książkę, bo pan profesor Valter Longo napisał taką, wszystko zebrał to tak przy przystępnym języku, oprócz wie, oczywiście wielu opracowań naukowych, które, które um, ukazały się. Napisał książkę dla nas wszystkich, po prostu dla ludzi, którzy nie znają się na tym, a chcieliby się zdrowo odżywiać, chcieliby długo żyć i przede wszystkim na starość, w późniejszych latach nie chcieliby chorować. Tak więc tę książkę polecam Wam wszystkim. Na końcu są opracowania, a dodam jeszcze, co jest, zaraz Wam pokażę, a dodam Wam, co jest bardzo ciekawe. Dochód z tej książki ani, jeden, ani jednego centa nie wziął profesor Longo dla siebie, tylko przeznaczył dla organizacji non-profit we Włoszech, która właśnie poświęca się alternatywną, alternatywnym badaniom zdrowia, meto- nowym metodom żywienia i optymalizacji zdrowia w późniejszym wieku. Także to Wam chciałam powiedzieć, a książka o to się nazywa tak, Dieta Długowieczności. Dieta Długowieczności. Ja Wam podlinkuję na dole. No i to y, powiedziałabym y, na razie tyle. Będę się z Wami żegnać. Dziękuję bardzo i proszę o udostępnianie i, no i lajki, komentarze byłyby, byłaby bardzo miła, od, miło mi i odsyłam Was oczywiście na mój blog jak najbardziej, też na stronę na Instagramie. No i żegnam się, pa pa.